Widmo kompromisu zawisło nad Polską. Oto Komisja Europejska prowadzi rozmowy z rządem kaczystowskim. Pojawiły się też niepokojące informacje potwierdzone przez komisarza Timmermansa, że kryzys wokół Trybunału Konstytucyjnego nie tylko jest wewnętrzną sprawą Polski, ale co gorsza, może zostać rozwiązany. Oznacza to, że zamiast europejskiego wyzwolenia Polski od kaczyzmu może nadejść zbrodniczy kompromis, którego konsekwencje są łatwe do przewidzenia. Nie od dziś bowiem wiadomo, że obrona Trybunału Konstytucyjnego to sens życia ludu pracującego miast i W S I. To także główny temat rozmów polskich demokratów. Gdy go zabraknie, Słońce Petru będzie mogło mówić tylko o historii, w dodatku historii powszechnej, bo jak łatwo się domyślić, kaczyści wymażą Polskę z kart historii. Nie można do tego dopuścić. Polscy demokraci muszą obronić kraj przed kompromisem, by żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.